Witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Rakowych Faktów. Jestem Lili, mieszkam na Bałkanach i dziś przedstawię Wam kilka ciekawych i myślę, że śmiesznych rzeczy dotyczących Macedonii Północnej. Ostatni odcinek obejrzało tyle osób, a doceniło i zrozumiało tyle. Dlaczego zrozumiało? Dlatego, że aby zrozumieć większość śmieszków historyczno-kulturalnych tu zawartych, musisz mieć choćby minimum wiedzy oraz poczucie humoru. Dziś będziemy wyśmiewać Macedonię Północną, a przy okazji dowiemy się o niej kilka interesujących rzeczy, których nie przeczytacie w żadnym poradniku historycznym ani na żadnym vlogu. Już teraz zapraszam do zostawienia suba, łapki, komentarza, a ja zaczynam. Zaczynam od geografii. Kraj, o którym mówimy, leży w samym centrum kotła bałkańskiego, czyli tutaj. Chcecie poznać przepis na Macedonię? Oto i on. Do gotującej się Bułgarii dodajemy trzy porcje Albańczyków, dwie łyżki stołowe Turków, dolewamy Cyganów i całość posypujemy odrobiną ser, ser bów, serbów. Tak przyrządzoną miksturę możecie podawać do bałkańskiego stołu. Musicie jednak pamiętać, że tak przyrządzona mieszanka może wywołać delikatne niestrawności. W tej części Bałkanów nie trawią się przede wszystkim przedstawiciele prawosławia i islamu, czyli słowiańscy mieszkańcy Macedonii Północnej oraz stale rosnąca mniejszość albańska. Wynosi urzędowo dziś podobno dwadzieścia pięć procent. Słowiańscy Macedończycy twierdzą zaś, że dużo, dużo mniej, a liczba ta została sztucznie zawyżona. Ale zaraz, skąd więc w Macedonii w ogóle jest tylu Albańczyków? W wielkim uproszczeniu Albańczyków byłoby tutaj dużo, dużo mniej, ale przybywali do Macedonii Północnej przede wszystkim jako uchodźcy, zwłaszcza po konflikcie w Kosowie. Pod naciskami Zachodu Macedonia przyjęła około trzysta tysięcy uciekających przed wojną sąsiadów, mimo iż mieli miejsce początkowo tylko dla dwudziestu. Mniejszość albańska za ocalenie życia wkrótce potem odwdzięczyła się zajęciem pasa ziem Macedonii Północnej przy granicy albańskiej i krwawymi zamieszkami, by zrobić tam drugą Macedonię. Doprowadziło to nieomal do wojny pomiędzy tymi dwoma krajami. Dzisiaj ofiar śmiertelnych już nie ma, ale trwa rywalizacja o prawa. Przejawia się w manifestowaniu przynależności do religii. Islam znaczy swój teren minaretami, a prawosławie krzyżami. Wyścig trwa, ale z góry skazany jest na porażkę. A to oczywiście za sprawą demografii. Wiecie, że Macedonia to drugi najbardziej zanieczyszczony europejski kraj? I nie, nie piję tutaj zupełnie do czystości etnicznej. No może trochę. Bo akurat tutaj jedno wynika z drugiego. Najbardziej zanieczyszczonym krajem europejskim pod względem ogólnego syfu na ulicach, w lasach, w wodach jest Albania. Co w powiązaniu z tym, co powiedziałam przed chwilą, tłumaczy chyba, dlaczego Macedonia Północna zajmuje przedostatnie miejsce w tym niechlubnym rankingu.
A nie, nie, przepraszam. Prze- przedostatnie. Poprzednimi jest jeszcze albańskie Kosowo. Miałam śmiewać się z Macedonii, a zupełnie przypadkiem wyśmiałam ich sąsiadów. To nie tak, że ich nie lubię. Lubię i szanuję. Największym szacunkiem obdarzam tych Albańczyków, którzy mieszkając w Macedonii Północnej asymilują się, uczą języka, są kulturalni. Rzeczywiście, podróżując po tym kraju, spotkałam wiele takich osób. No dobrze, dajmy spokój Albańczykom, wróćmy do Macedonii. Macedonii, czy może Republiki Macedonii? Albo byłej Jugosłowiańskiej Republiki Macedonii? Od lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku powinna mówić Republiki Północnej Macedonii, w skrócie Macedonii Północnej. Ja jednak często pomijam ten przymiotnik, bo lubię wkurzać Greków. Grecy zaś lubili wkurzać Macedończyków. Mówię oczywiście o sporze o nazwę tego kraju. Kraju wielkości województwa warmińsko-mazurskiego. Najciekawszą nazwą tego kawałka ziemi był chyba Fyrom, czyli
Former Yugoslav Republic of Macedonia.
Niestety, nawet zmiana nazwy na coś tak kuriozalnego nie odobraziła Greków, którzy zamiast zajmować się reformowaniem swojej własnej gospodarki i spłatą długów wobec Unii Europejskiej, zajmowali się głównie blokowaniem Fyromczyków od wejścia do NATO, Unii Europejskiej i dokądkolwiek indziej, dokąd zechcieliby wejść. Mają oni na tym punkcie obsesję posuniętą do granic niemożliwości i z uporem maniaka pojawiają się wszędzie tam, gdziekolwiek zostanie użyty hashtag Macedonia. Jeśli nie wierzycie, to sprawdźcie sami. Trafiłam na przypadek, kiedy Macedończyk Północny, podróżując do Grecji z paszportem Republiki Macedonii, był dręczony przez greckiego celnika tak długo, że spóźnił się na lot. Celnik uparł się, że paszport jest nieważny, bo taki kraj nie istnieje, a Macedonia jest tylko jedna i w dodatku grecka. Szkoda mi trochę Macedonii Północnej, bo coś w tym jest, że jako młody kraj rozpaczliwie poszukuje swojej tożsamości i historii. Kiedy na słowiańskim forum użyjesz słowa Macedonia Północna, internetowe śmieszki zaraz cię poprawią. Chodziło ci o północną Grecję, nie o zachodnią Bułgarię. Nie, Stara Serbia. Problem w tym, że każdy z nich ma odrobinę racji. I najbardziej trafnym rakowym podsumowaniem tego tematu będzie chyba zacytowanie nonsensopedii, że Macedończyk to mieszkający na terenach greckich Serb albańskiego pochodzenia, który budzi się co rano i zastanawia, czy nie jest Bułgarem. Więcej wiedzy na ten temat polecam zaczerpnąć już z rzetelnych źródeł. Od siebie dodam tylko tyle, że młode państwo, w przeciwieństwie do wszystkich pozostałych na Bałkanach, powstało zupełnie bez rozlewu krwi. Skoro mamy już mniej więcej nazwę kraju, granice, symboliczny trzydziestowyrazowy hymn, to brakuje jeszcze tylko flagi. Skąd by tu coś te...
Nope.
Również w sprawie flagi Grecja ostro zaprotestowała i wymusiła oficjalną zmianę, gdyż pierwsza wersja przedstawiała jeden z najważniejszych symboli narodowych Greków. Nawiązywała oczywiście do królestwa Aleksandra Macedońskiego. Macedonia Północna oczywiście ustąpiła i dziś ich flaga przypomina żółto-czerwoną templatkę do memów.
Do tak utworzonego zjawiska brakuje już tylko pięknej stolicy. Stolica Macedonii Północnej, Skopje, wygląda tym piękniej, im dalej jest się od niej. Najładniej wygląda ona z Polski. Jeśli jednak nie wierzysz i mimo wszystko chcesz przekonać się na własne oczy, to mam dobrą wiadomość dla tych, którzy pojadą zwiedzać ją samochodem. W Macedonii Północnej możesz bezpłatnie zaparkować wszędzie i wszystkim. To nie żart, to prawda. Widziałam na własne oczy zaparkowanego konia w centrum pod urzędem miejskim, a potem na światłach w drodze na lotnisko. Piękny obraz kandydata do Unii Europejskiej, czyż nie? Tradycją w tej serii jest, że omawiam też urodę kobiet. Nazywając Skopje bałkańską stolicą mody, pewnie grubo bym przesadziła. Chociaż może nie tak grubo. Macedonki, mimo ogromnej ilości mięsa w diecie, akurat zupełnie grube nie są, a na modzie i urodzie znają się wyśmienicie. Są piękne, zgrabne, zadbane, eleganckie, a przede wszystkim zaznajomione z aktualnymi trendami, czego nie można niestety powiedzieć o panach. Bo jeśli o panów chodzi, to wszędzie poza stolicą obowiązuje taki oto dress code.
Три полоски.
W stolicy, jak i wszystkich innych miastach tego kraju znajdziesz ogrom zakładów bukmacherskich, sklepów z galanterią i biżuterią. Tych ostatnich jest dużo zapewne dlatego, żeby w przypadku trzeciego wydania gry wojennej na skalę światową lub ponownego zawrzenia kotła bałkańskiego, w sumie nie wiem, co byłoby dla nich gorsze, będą mieli swój majątek na sobie. By the way, jak nazwalibyście swój sklepik jubilerski? Może ametyst albo perełka? A może coś z angielskiego, na przykład diamond? Podejrzewam, że postawilibyście na coś, co kojarzy się z produktem, który sprzedajecie. Co powiecie na macedoński sklep jubilerski Fat albo Jewelry Store Bagieta? Sklep jubilerski Bagietka. Idąc tym tropem można by było otworzyć zakład pogrzebowy Margarita, salon urody Doner albo kwiaciarnię Dorsz. Niestety mój ubaw nie trwał długo, bo dowiedziałam się, że bagieta jest jednak powiązana z jubilerstwem i oznacza chyba jakiś rodzaj szlifu. Szkoda w sumie. Byłoby zabawniej. Zrobiło się elegancko, no to wróćmy do odzieżówki. Być może macedońscy panowie spoza obszaru biznesu nie grzeszą smakiem w kwestii ubioru, ale czego nie można im odmówić, to kreatywność w wymyślaniu podrobionych nazw. Wiedzieliście na przykład, że Calvin Klein miał brata? Daniel Klein! Wygląda na to, że nie on jedyny. Zbieżność nazwisk przydarzyła się także Swarovskiemu. Oprócz tego u tureckiego Ahmeda biznesu w Skopje kupisz też oryginalne ubrania marki Armine albo Gucci. Kojarzycie kosmetyczną markę Clinique? W Macedonii zapraszamy do Klik. A może by tak połączyć jedną markę z drugą i stworzyć hybrydę? Nie ma sprawy. Gawiaci. Jest elegancja, to musi być i luksus. Jeżeli chcecie zaznać troszeczkę luksusu w Skopje, to nie zapomnijcie zajść do Cafe Bar Versace. Szkoda, że Macedończycy tak bardzo przywykli do kopiowania nazw. Miałam wrażenie, że nazwy wszystkiego i wszędzie są czegoś karykaturą. W Ochrydzie widziałam nawet kluby obok siebie, których nazwy były żywcem zerżnięte z prestiżowych klubów największej imprezowni na Bałkanach, chorwackiego Zrće Beach, Noa oraz Papaja.
No akurat nazwy tych klubów mogliby wymyślić własne, bo miejsca te zupełnie nie były żadną podróbą, ale rewelacyjnymi miejscówkami, gdzie każdego wieczoru grano na żywo muzykę elektroniczną z akompaniamentem instrumentów. Swoją drogą muzyka na żywo jest tam po prostu wszędzie. Myślelibyście, że Macedończycy potrafią tylko kopiować. I tu się mylicie, bo w dwa tysiące czternastym roku postawili na oryginalność. Jedyny na świecie i wszechświecie projekt Skopje dwa tysiące czternaście. Projekt polegał na stawianiu pomników. Wszystkiego i wszędzie. Kiedy zabrakło pomysłu na postaci ludzkie i nadludzkie, zaczęto stawiać statuły zwierzętom, roślinom i przedmiotom. Swoich posągów doczekały się również Karyny, Szafiarki, Papa Smerf, zespół Tilaf, Joanna Liszowska oraz Pimpek. Pikanterii dodaje fakt, że gdy zaczęło już brakować miejsca w malutkim centrum stolicy, pomniki zaczęto stawiać również na obrzeżach miasta. Nic szczególnego, myślicie. No to wyobraźcie sobie, postawić pomnik wojownika na koniu w szarym blokowisku gdzieś na Zaspie w Gdańsku albo na warszawskiej Pradze. Pasuje? Aż chciałoby się powiedzieć...
Mają rozmach, skurwysyny.
I to dokładnie, syny. Bo rząd, podejmując decyzję o zapomnikowaniu miasta, nie skonsultował tego pomysłu z nikim i zamiast zająć się na przykład walką z przeogromnym bezrobociem, zmarnował ponad pół miliarda euro. Takie trochę większe pięćset plus. Zdajecie sobie sprawę, jak ogromny jest to udział budżetu przy zaledwie dwumilionowej populacji kraju, w której było wówczas dwudziestoośmioprocentowe bezrobocie? Rząd natomiast twierdzi, że wcale nie zmarnował, a zainwestował w wizerunek miasta. I jak jest w istocie, czas pokaże, ale rzeczywiście czasem niewiele dzieli głupotę od geniuszu. Jak już zahaczyliśmy o turystykę. Macedonia Północna, jak wiecie, nie ma dostępu do morza, ale kto z nas nie kocha wody? Nie możemy więc mieć za złe zarządzającym miastem Skopje, że na odcinku kilkuset metrów strumyku, który przepływa przez centrum, przedzielonego w dodatku siedmioma mostami, jeden przy drugim, mieści się aż dziesięć restauracji statków. No dobra, może nie dziesięć, ale przyznajcie, w takim miejscu nawet jeden to już gruba przesada. Tuż obok statków jest też sztuczna plaża oraz palmy. Sztuczne, oczywiście. Co z architekturą miasta samą w sobie? Tu też jest ciekawa historia, której początek był niestety tragiczny. Niemal cała infrastruktura miasta została zresetowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku podczas silnego trzęsienia ziemi, które zburzyło blisko osiemdziesiąt procent zabudowań Skopje. To tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o związaną z tym tragedię. Komedia zaś zaczęła się później, kiedy to plan odbudowy miasta powierzono uznanemu japońskiemu architektowi Kenzo Tangemu. Przygotowując nowe plany miasta, artysta postawił na komunizm, surrealizm i brutalizm. Chociaż nie wszystkie te budowle zostały wybudowane na podstawie projektu Kenzo, to stał się on niezaprzeczalną inspiracją dla kontynuacji tego stylu. Nie wiem, czy dobrze wyłapaliście, więc podkreślę to jeszcze raz. Japończyk, artysta, projektujący plan nowoczesnego miasta na Bałkanach. Jak do tego doszło? Nie wiem.
Choć się domyślam.
Jedyne wytłumaczenie, które przychodzi mi do głowy, jak to się mogło stać, to utopijne aspiracje komunistów, by stać się drugą Japonią. Wszak nękana trzęsieniami ziemi Japonia potrafiła wykorzystać katastrofy naturalne do odbudowania pięknych, potężnych miast. Marzenie, by stać się drugą Japonią w kombinacji z rakiją, biedą i komunizmem doprowadziło do nieudolnej realizacji projektu Japończyka i takiego czegoś. Architektonicznego Nobla to raczej by on nie dostał. <laughs> A nie. No właśnie, dostał. Nad Kędzem nie ma co się dłużej wytrząsać, bo tak naprawdę wielu ludzi napracowało się latami, by spartaczyć wygląd tego miasta. Ostatecznie jednak ma ono dzięki temu swój niepowtarzalny urok, który od lat, dopiero kilku lat, przyciąga rosnące tłumy turystów. Czy w Macedonii jest euro? Pytanie, powiedzielibyście głupie, chociaż niekoniecznie, z uwagi na Czarnogórę na przykład. Jest to jedno z najczęstszych pytań w Google, więc spieszę z odpowiedzią.
Nie ma.
Macedonia Północna ma swoje własne cebuliony, które są bardzo kolorowe i trudne do przeliczania. sto euro to aż sześć tysięcy sto sześćdziesiąt jeden macedońskich dinarów. Dużo, prawda? Bo w Macedonii Północnej wszystko jest duże, ogromne. Ogromny jest milenijny krzyż w Skopje, ogromne są posągi, budowle, bezrobocie i dług publiczny. Małe są jedynie płace i średnia płaca w Macedonii Północnej jeszcze do niedawna wynosiła mniej niż minimalna w Polsce. Jak wyglądają stosunki polsko-macedońskie? Macedończycy lubią Polaków i lubią ich tak bardzo, że sami mają polskie nazwiska. Z Macedonii pochodzili też Cyryl i Metody, twórcy cyrylicy. Macedonia ma również jezioro, jezioro Ohrid, wokół którego znajduje się trzysta sześćdziesiąt pięć kapliczek i kościółków, przez co nazywają to miejsce Jerozolimą Europy. Z Macedonii pochodzi również między innymi Matka Teresa, która była albańskiego pochodzenia, ale urodziła się właśnie w Skopje. Wiecie zaś, czym są słynne perły Ochrydu? Są wykonane ręcznie, a nie, jak to w naturze bywa, przez małże. Powstają one z rybich łusek i są wytwarzane tylko przez kilka tradycyjnych rodzin, które zajmują się tym od wieków. To tyle ciekawostek na dzisiaj. Zapraszam na mój fanpage na Facebooku, mam nadzieję, że troszeczkę go też rozruszacie. Na mój Instagram, gdzie codziennie wrzucam, co się u mnie aktualnie dzieje. I oczywiście zapraszam do subskrybowania tego kanału. Cześć!